Cześć, siemanko, witam was na kanale Family Graj w kolejnym odcinku Cywilizacji sześć, w której to gramy swoją pierwszą kampanię polską. W zasadzie to zbliżamy się już coraz większymi krokami do końca tej kampanii, czy też tej rozgrywki, ale po kolei. Kończę turę, zaczynamy dalej. Zobaczymy, co nam przyniesie teraz ta tura. <clears throat> Wypadałoby w końcu tą cywilizację rozwinąć od D L C-ki, co? Kochana, kochana, jaki pokój. Pokój to ty sobie możesz teraz co najwyżej w hotelu znaleźć. A, przekazanie, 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 przekazanie. No to pff. Giń, maleńka. Ewentualnie zostaniesz moją niewolnicą. Nie. <laughs> Nie licz na to. Dobra. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Mm. Tu bym mógł sobie popływać, ewentualnie próbować popodgryzać go. Tego naszego Mongoła. Dwiema armadami krążowników rakietowych. Pozycja kupiec, może jakieś szlaki handlowe mu popsuć, poniszczyć. No, będę próbował go tam, wiecie, osłabiać z każdej możliwej strony. Na dzień dobry wjeżdżamy w Kukekuochotę. Tyle tam tego naćkał, że ciężko trafić. Dobra, trzysta czwarty też do strzału. Najpierw bombowce, później myśliwce dobijają. Trochę to okrutne, wiecie, bombowiec zleci po burzy, ludzie wybiegną na ulicę, lecą myśliwce, dobijają, nie? Okrutne, no ale to jest wojna. Cóż zrobisz? Eee, ja sobie zapiszę grę, bo ja sobie nie zapisałem, bo nagrywam ten odcinek jeden po drugim od razu. I ja, słuchajcie, się pokuszę wjechać już w tą kukełkułotę. Jedź. Pokaż, jak dzielnie zdobywasz miasto. Tutaj, dobra, mamy budowniczych Mongolii. No zawsze to coś dodatkowego dla mnie. Za cztery tury, za trzy rebelia. Kurde, za sześć tur to się dopiero naprawi. Niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. Misjonarz, inkwizytor, no nie mogę tu nic zakupić, kurde, no. Co ja mam począć? Ten ma... No nie można obejrzeć tego miasta. Populacja nieduża. Na razie je zachowam. Teraz zobaczę, jak to jest z tym. Lojalnością. Rebelia za trzy tury. Kogo ja mam ci tu wysłać? Może Moksze? Kageri tu jest pełna? Lojalność pełna. Mm, dawaj mi pana gubernatora. Zmień przydział.
Już pójść tu, mordo. Rebelia za sześć tur. On za pięć przybędzie. Tutaj mógłbym sobie coś zakupić. Pomnik na przykład. Nie zwiększyło mi to nic za bardzo. Młyn, kanaliza, spichlerz, jakbym im dał jeszcze. Dalej sześć tur. Kraków, no napraw kaplicę. Mm, Kukę kłota. Więc osiedlowa długo się będzie naprawiała. Yy, ale no dobra, no. Niech robi. Tu czekamy. No i tu walimy w nich, nie? Jak w kaczki. Yy, myślę, że z Tbilisi. Tu mam jakąś... A, to jest pierwotna stolica, że przejęta, dobra. Ta religia też jest taka, która mi tu nie odpowiada. Ja już wysłałem misjonarza, nie? No to apostoła. E, lecisz tu maleńki. Wiarą. Też drona można byłoby w sumie tu gdzieś już przesunąć. Powoli, że mi odsłaniał kolejne miasto. Nie wiem, czy jak stanę tu, czy oni mi go nie zestrzelą. Ale możliwe, że w ogóle nie zdążą. Co, nagle nie masz zasięgu? Dobra, ale tak cię przesunę. Kurde, nie miał nagle zasięgu. Dron go jakoś... Bo może dron zwiększał zasięg. Ale za daleko go postawiłem. Dobra, ty się podlecz. Wy zbudowaliście. Na razie olewacie tutaj ten temat. Zwiększajcie w Warszawie produkcję. Bardziej istotne dla mnie teraz. To naprawiamy. Pyk. Tam ci się jeszcze leczą. Poznań. Weź mi tu zmień bazę. O, słabo jest, nie mam gdzie ich przesłać. Rozmieszczenie. Zmiana bazy, no. Aj, ja nie to wcześniej robiłem, widzicie. Tu będzie bez sensu, bo mi zjadą. Do Tbilisi poleć. Yy, no i tu biorę czołgi i jadę po mczetę. Może wtedy tutaj mi się poprawi ten współczynnik. Zobaczymy. To jest ich obecną tą stolicą. Dalej jest za trzy tury. Patrzcie, tu od razu lojalność rośnie, nie? <laughs> Bez w ogóle tego, bez gubernatora. Cudnie. Zachowam, oczywiście, że tak. Tym bardziej, że ono jest lojalne dla mnie od razu. Naprawiamy. O, fajnie, to strzał w dychę z tym. Melczetta. <laughs> Śmiesznie. Melczeta. Śmiesznie to brzmi.
Kurczę, koniec.
Wszystko, co prochem było, w proch się też obraca. Również światło, jakie niosła nasza cywilizacja, ostatecznie zgasło.
Przegrałem. <laughs>
Być może kiedyś powrócisz jeszcze, by pod swym przywództwem natchnąć lud do ponownego rozpalenia tego kaganka.
Bez kitu, przegrałem. Kto wygrał? Zwycięstwo naukowe, Imperium Nubijskie. Jechana. <laughs> I co ja mam, pan, <laughs> drodzy państwo, siedem minut odcinka. <laughs> Podsumowanie sobie zrobimy, będzie krótszy. O, żebym wiedział, to bym, wiecie, do poprzedniej tej. A może to połączę w jeden odcinek, zobaczę. Lech Wałęsa. Jako naród mamy prawo decydować o własnych sprawach i kształtować własną przyszłość. Ja zająłem dziewiąte miejsce, rozumiem, tak? Osiągasz poziom Lech Wałęsa. No akurat grałem Polską. Wykresy. Co my tu mamy? Całkowita liczba gubernatorów. To mnie tam nic nie interesuje. Przegrałem. Kurka, no. Jak... Kurwa. <laughs> Dobrze wejść w tą z, z serią z cywilizacji na kanał i, i zacząć od przegrania, nie? Odtwórz film ponownie. No nie, oś czasu. Menu główne. No mógłbym to jeszcze teoretycznie dalej dograć. Ale po co? Obejrzyjmy naszą oś czasu. Zobaczmy, co się działo w moim królestwie podczas tej rozgrywki. Rok trzy tysiące siedemset dwudziesty przed naszą erą. Ósma tura plus jeden punkt epoki. Mieszkańcy wnioski przynoszą dary w podzięce za przyłączenie do naszej cywilizacji. To samo się wydarzyło w trzy tysiące pięćset sześćdziesiątym i później w trzy tysiące czterysta czterdziestym roku po raz pierwszy spotkaliśmy się z ludem Mongolii. No a jak to się tam później toczyło, to dobrze wiecie, ale tu pewnie będzie wszystko przedstawione. Eee, zdominowała wymiana ostrożnych pozdrowień, zaciekawionych spojrzeń. Później w trzy tysiące dwusetnym roku mieszkańcy znowu wioski przynieśli nam dary w podzięce i w trzy tysiące sto dwudziestym, oczywiście przed naszą erą na razie jest wszystko. Eee, czyżby ta wzniosła chwila była tym, co zapowiadali nasi prorocy, czyli urodził nam się prorok. Założyliśmy Panteon. Może nie urodził się prorok, tylko założyliśmy Panteon. W trzy tysiące sto dwudziestym rokiem, roku przed naszą erą odkrywcy Polski jako pierwsi przedstawiciele jednej z wielkich cywilizacji dotarli do Yosemite. Później mamy w trzy tysiące osiemdziesiątym i dwa tysiące osiemsetnym przed naszą erą. Tutaj mamy trzy tysiące osiemdziesiąte spotkanie z ludem Ameryki, z którym praktycznie przez całą rozgrywkę mieliśmy sojusz i dobre kontakty. I dwa tysiące osiemset Gruzja, z którą to wiecie dobrze, no kończyliśmy na wojnie. Mieszkańcy wioski przynoszą dary w dwa tysiące sześćset osiemdziesiątym roku przed naszą erą.
Potem w dwa tysiące sześćset osiemdziesiątym roku inspirujący widok Yosemite napełnia mieszkańców naszego nowego miasta Poznania z radością. Tylko że Poznań przekształciliśmy w Gdańsk. Więc tu chodzi o Gdańsk i osiedliliśmy się, założyliśmy miasto przy cudzie, który wcześniej odkryliśmy. W dwa tysiące pięćset sześćdziesiątym roku przed naszą erą w Krakowie wybudowaliśmy dzielnicę świątynną. Następnie w dwa tysiące czterysta czterdziestym roku zniszczyliśmy obóz barbarzyńców, który znajdował się w okolicy Gdańska. W tysiąc siedemset dwudziestym roku przed naszą erą, po długim namyśle Piotr Apostoł postanowił wesprzeć swoimi talentami Polskę i wtedy powstała nam nasza religia. I tegoż też roku tysiąc siedemset dwudziestego przed naszą erą, czyli bardzo blisko, bo dwa tysiące, a nie, bo to przed naszą erą, to patrzcie ile wcześniej ja odkryłem katolicyzm. <laughs> Przed naszą, teraz powinna się teoretycznie zacząć nasza era, nie? Eee, za chmur, dobra, dalej. Tutaj znowu spotkaliśmy mieszkańców w tysiąc sześćset osiemdziesiątym i nastała epoka klasyczna w tysiąc sześćsetnym roku przed naszą erą. Rozgrywka wkroczyła w epokę klasyczną i mieliśmy złotą erę. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku przed naszą erą w Łodzi e, są dumni z surowego piękna krainy, czy założyliśmy Łódź zapewne, w takim miejscu średnio przyjemnym. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku przed naszą erą <clears throat> władcy Valletty oddają hołd Polsce i staliśmy się pierwszym suzerenem w historii. Potem mamy tysiąc dwieście czterdziesty. Biurokraci Gruzji są urażeni zuchwałością, z jaką założyliśmy Gdańsk w pobliżu należącej do nich Kutaisi. No, no, a my tam założyliśmy Poznań wtedy właśnie. Goście uskarżają się na upał panujący w Gdańsku, na szczęście nie dokucza im tam wilgoć. Okej. tysiąc dwieście czterdziesty też. Potem w tysiąc osiemdziesiątym roku przed naszą erą nastał prawdziwy rozkwit kultury epoki klasycznej. Rozpoczął się wraz z opracowaniem filozofii politycznej przez Polskę. I w tysiąc osiemdziesiątym roku, czyli w tymże samym, w tej samej turze, Polska przyjęła ustrój Republiki Klasycznej, rozpoczynając nową polityczną epokę. W tysiąc czterdziestym roku mm, tam spierali się, co, zapo-, co, co zapoczątkowało epokę klasyczną, ale wiemy, że było odkrycie waluty przez nas, przez Polskę naszą. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym przed naszą erą biurokraci Mongolii też tam się do nas coś sapali, to, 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 że co? Że Wrocław założyliśmy koło Kukekłoty, którą zdążyliśmy zdobyć, no ale i tak przegraliśmy. W sześćset pięćdziesiątym roku przed naszą erą żelazo odkryliśmy, jak je wykorzystać do celów zbrojnych. W trzysta pięćdziesiątym przed naszą erą znowu przegnaliśmy barbarzyńców. W dwieście pięćdziesiątym roku przed naszą erą załoga galery snuje morskie opowieści po powrocie swojej pierwszej morskiej podróży. sto dwudziesty piąty rok przed naszą erą znowu zniszczyliśmy obozowisko. dwudziesty piąty rok przed naszą erą wielu spiera się, co zapoczątkowało średniowiecze, ale wiemy, że przełomem było odkrycie mechaniki przez Polskę i weszliśmy w średniowiecze. I pierwsza tura naszej ery Rozgrywka wkracza w średniowiecze, moja cywilizacja uniknęła ciemnego wieku, ale już złotego nie mieliśmy. Później em, Basza nam się narodził, nie pamiętam kompletnie, kto to był. <laughs> Modlitwy wiernych zostały wysłuchane, Kolais przybywa, by odmienić los Polski w czterysta pięćdziesiątym roku naszej ery. Potem rozkwit kultury średniowiecza przez odkrycie feudalizmu przez Polskę w pięćsetnym roku naszej ery. Sukiennice e, budzą dumę w naszych ludziach. W siedemset dwudziestym roku naszej ery pierwsze sukiennice zbudowaliśmy i potem zapoczątkowaliśmy renesans według tego w dziewięćset dwudziestym roku naszej ery. I weszliśmy w renesans i zapadły dla nas ciemne wieki w renesansie. Tak na odwrót troszkę, jaki chichot, e, przewrót losu. W tysiąc trzydziestym roku spotkaliśmy Zulusów. W tysiąc sześćdziesiątym roku dawne porządki były dobre, ale czas, widocz-, czas uwidocznił ich słabość. Lud polski odnalazł nową siłę dzięki monarchii. tysiąc sześćdziesiąty rok e, u, przybył do nas Piero de Bardi. W tysiąc sto osiemdziesiątym teolodzy katolicyzmu szczegółowo objaśnili dogmaty i zasady, czyli rozwinęliśmy religię. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym Niccolo Machiavelli się postanowił nas osiedlić. W tysiąc trzysetnym roku modlitwy wiernych zostały wysłuchane. Giovanni de Medici przybywa, by odmienić los Polski. W tysiąc trzysta dwudziestym roku Kraków był największym, tak? Może nie największym, ale, ale metropolią stał się. W tysiąc trzysta czterdziestym roku kusznicy nasi e, zdobyli najwięcej, tak? Wiecie, bo nowi kusznicy są najsłynniejsi, nikt jeszcze nie osiągnął tylu zwycięstw. Później w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku nasi podróżnicy odkrywają majestat klifów Dover. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym prawdziwy rozkwit kultury renesansu rozpoczął się wraz z opracowaniem humanizmu przez Polskę. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym wierni radują się od rozpoczęcia inkwizycji, która sprowadza na dobrą ścieżkę każdego, kto nie wyznaje katolicyzmu, także bawiliśmy się w inkwizytora. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym Karol Darwin postanawiał na, postanowił nas wesprzeć. W tysiąc pięćsetnym rozgrywka wkracza w epokę przemysłową, a ja uniknąłem ciemnego wieku. W tysiąc pięćset piętnastym spacerując dziedzińcami, przechodząc w pobliżu wykładow-, sal wykładowych kampusów w pobliżu Poznań, usłyszeć można uczonych debatujących nad ideami, które odmienią świat. W tysiąc pięćset dwudziestym roku spotkaliśmy się pierwszy raz ze Scytyjczykami i w tysiąc pięćset czterdziestym roku, dwadzieścia lat później, napotkaliśmy Brazylię. W tysiąc pięćset czterdziestym roku również em, nasi odkrywcy znaleźli zatokę Halong. W tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku Rozkwit epoki przemysłowej, opracowaliśmy inżynierię cywilną. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym zapoczątkowaliśmy epokę przemysłową przez odkrycie uprzemysłowienia. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym napotkaliśmy Numi-, Nubię, nie Numibię. Nubię i staliśmy się pierwszym narodem, który nawiązał kontakt ze wszystkimi cywilizacjami świata. Czyli my byliśmy pierwsi, którzy poznali wszystkich. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym podróżnicy z Polski odkrywają majestat em, Pio Piotahi. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym e, odkryliśmy saletrę, jak ją wykorzystać. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym opłynęliśmy całą ziemię dookoła. W tysiąc sześćset piętnastym mm, Kielce, w Kielcach wybudowaliśmy Angkor Wat. W tysiąc sześćset trzydziestym piątym Mongolia się obraziła, że założyliśmy Bydgoszcz w pobliżu jej Kukekułoty, którą przekształciliśmy w Grudziądz, z tego co kojarzę. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym roku przybyła husaria. Oh yeah. tysiąc siedemset piąty rok, pierwszy korpus powołaliśmy. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku przybył do nas Jakub Astor, Jan Jakub Astor. Eee, I weszliśmy we współczesność. I tu miałem, patrzcie, złotą erę. Na widok Saint Michel mieszkańcy Krakowa wspominają swoją przeszłość. Na widok Petry, czym powstała Mont Saint, góra Saint Michel, Petra i zmęczeni, ale gotowi do targowania kupcy otwierają się na pierwszy punkt handlowy na terytorium Scytii. W tysiąc osiemset dwunastym nastał kryzys religijny związany z Gruzją, kończy się naszym zwycięstwem, co przyniesie przyszłość. No, przyniosło nam wojnę. W tysiąc osiemset osiemnastym roku nasza husaria rozbiła e, doświadczoną jednostkę wroga. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku zapoczątkowaliśmy, nastał przełom, odkryliśmy, jak tworzyć, wykorzystywać stal. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim węgiel zaczęliśmy ogarniać, żeby stworzyć między innymi potężną broń, broń dla pancernika. I na co komu konie. My jednak wiemy, że to stworzyć potężną broń dla kawalerii. Później, w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, prawdziwy rozkwit kultury współczesności wraz z opracowaniem mobilizacji przez Polskę. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku mieliśmy chyba najliczniejszą armię. Na tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku na widok Koloseum mieszkańcy Warszawy wspominają swoją przeszłość. No, powstało Koloseum. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym po długim namyśle Mark Twain postanawia wesprzeć nas. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym Nikola Tesla też przybył do Polski. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym również John Rockefeller przybył do Polski, by odmienić nasz los. I w tysiąc osiemset siedemdziesiątym em, powstał chyba na maksa rozbudowany obóz wojskowy. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim zmęczenie gotowi targowania, pierwszy punkt handlowy w Ameryce. I mamy epokę atomu, gdzie weszliśmy w epokę klasyczną.
tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy świętujemy triumf naszej artylerii. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi po usunięciu ziemi ukazuje się niewidziane od wieków. A, czyli wydobywaliśmy tutaj już artefakty. To samo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym i w tysiąc dziewięćsetnym. Mamy sygnet, znaleźliśmy tutaj kamienną tablicę i mumię. W tysiąc dziewięćset drugim na widok Kilwa Kisiwani mieszkańcy Gdańska wspominają swoją wspaniałą przeszłość. W tysiąc dziewięćset szóstym tradycje pozostaną częścią nowego ustroju Polski zwanego demokracją. W tysiąc dziewięćset dziewiątym zmęczeni nasi ta kupcy założyli punkt handlowy w Gruzji. Wieżę Eiffla w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku zbudowaliśmy w Krakowie. Rozwój Krakowa wciąż postępuje, dzięki czemu miasto stało się największym ośrodkiem naszej cywilizacji w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Claude Monet przybył do nas w tysiąc dziewięćset dwudziestym, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym wybudowaliśmy, nie, odkryliśmy technikę rakietową. Na co komu ropa? No my wiedzieliśmy na co komu w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym Łódź pierwsza odkryła, że atrakcyjniejsze od życia w Łodzi może być tylko zamieszkanie w odrobinie czystszym miejscu w jego sąsiedztwie, czyli osiedle pierwsze pobudowaliśmy. W dwudziestym piątym Chrystus powstał przy Kielcach, pomnik Chrystusa z Rio. I weszliśmy w epokę informacji. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym rozgrywka wkracza w epokę i tutaj wszedłem w ciemny wiek. W trzydziestym szóstym założyliśmy placówkę handlową u Zulusów. W czterdziestym trzecim e, mieliśmy rozbudowaną zapewne dzielnicę kulturalną na maksa. W czterdziestym siódmym opracowaliśmy dziedzictwo kulturowe. Już mnie język boli. <laughs> W sześćdziesiątym pierwszym Ahmad Shah Massoud postanowił nas wesprzeć. W sześćdziesiątym drugim wydobyliśmy hoplon, a w sześćdziesiątym trzecim nasz pierwszy dwupłatowiec wzbił się w powietrze. W sześćdziesiątym czwartym nasi archeologowie, archeolodzy znaleźli mozaikę. W siedemdziesiątym pierwszym spenetrowaliśmy pierwszy podwodny wrak. W siedemdziesiątym dziewiątym zegar. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym Teatr Bolszoj wybudowaliśmy w Wilnie. W osiemdziesiątym drugim znowu znaleźliśmy, czy znaleźliśmy, nasi archeologowie znaleźli sygnet. W osiemdziesiątym trzecim podróżnicy polscy odkrywają majestat Matterhornu. W osiemdziesiątym trzecim mm, pierwszego satelitę wystrzeliliśmy. W osiemdziesiątym czwartym święta wojna przeciwko Gruzji jest usprawiedliwiona. W osiemdziesiątym siódmym pomimo przewagi liczebnej wroga wygrywamy. Nasz dwupłatowiec zwyciężył. Arsenał wenecki w Gdyni powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym.
Omalo przyłączyło się do katolicyzmu, choć są w stanie e, wojny z nami w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. To samo się wydarzyło z Genewą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim e, pierwsza flota świata gotowa do wypłynięcia. dziewięćdziesiąty trzeci nasza armada wypłynęła pancerników i ogarnęliśmy w dziewięćdziesiątym trzecim również aluminium, że można z niego tworzyć potężną broń dla myśliwca. W dziewięćdziesiątym ósmym opracowaliśmy globalizację, w dziewięćdziesiątym ósmym również feministka Reina dołącza do grona twoich kompetentnych doradców. W dziewięćdziesiątym dziewiątym pomimo przewagi liczebnej nasz myśliwiec znowuż zwyciężył w dwutysięcznym roku. Świętowaliśmy triumf naszych karabinów maszynowych. W dwa tysiące drugim roku wystrzeliliśmy, nie, wystrzeliliśmy, tylko odkryliśmy kompozyty. W dwa tysiące drugim ogarnęliśmy uran i w dwa tysiące trzecim zajęliśmy stolicę Gruzji Tbilisi. W dwa tysiące ósmym Rustawi przeszło na katolicyzm, będąc w stanie wojny z nami. W dwa tysiące dziewiątym ukończyliśmy projekt Manhattan i od tego momentu jesteśmy w stanie produkować, wytwarzać broń atomową. W dwa tysiące dziesiątym nasz gubernator został rozwinięty maksymalnie. W dwa tysiące dziesiątym również karabiny odnosiły i pancerniki niesamowite sukcesy. To samo w dwa tysiące dwunastym. Parada w celu uczczenia wspomnianego zwycięstwa. dwa tysiące piętnasty Wilno pobudowało park wodny. W dwa tysiące szesnastym piloci uważają, że na aerodromie za swoje lądowanie jest rytuałem przejścia. Wybudowaliśmy pierwszy chyba aerodrom, albo ukończyliśmy go tam ładnie wyposażać. Artyleria w dwa tysiące szesnastym pięknie się tam wykazała. W dwa tysiące szesnastym również w tajnym pomieszczeniu ukrytym pod ziemią, tuż pod rozpoczęciem kolejnej misji. Dziękuję za pełną sukcesu służbę mojemu szpiegowi. W dwa tysiące dwudziestym armią zawistnych cywilizacji nie udało się powstrzymać naszego ludu. Kryzys wojskowy wygraliśmy. dwa tysiące dwudziesty drugi Jagoda ma kontakty w każdym mieście świata, świetnie się ubiera, jeździ samochodem. To moja e, pani szpieg. dwa tysiące dwudziesty czwarty Polska spędza popołudnie w Poznaniu. Wspaniała zabawa, stadiony powstały. No i tu kończy się nasza historia. W dwa tysiące dwudziestym piątym e, triumf nowoczesnych czołgów, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty triumf myśliwca i dwa tysiące trzydziesty pierwszy nasi naukowcy potwierdzili doniesienia innych nacji. Na Księżycu jest mnóstwo pyłu. Wysłaliśmy ten lądownik księżycowy i tyle. I tyle. I przegraliśmy. <laughs> I przegraliśmy, kurczę, z Nubią.
No nic, trudno, słuchajcie, ja was tu dłużej nie będę trzymał. Eee, gdybym wiedział, bez kitu, gdybym wiedział, że to się już zakończy, to bym zakończył w poprzednim odcinku, a tak rozbity to będzie na dwa odcinki, no ale no nic, mamy, mamy tą... Chciałem nawet powiedziałem, że zbliżamy się wielkimi krokami, ale nie wiedziałem, że aż tak wielkimi, no. No nic, dobra. Ja wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że mimo przegranej kampanii, mimo wszystko wam się podobało. Oczywiście cywilizacja jeszcze nie raz się pojawi u mnie na kanale, ale będzie wtedy na pewno częściej publikowana, a nie tak jak teraz, tak mocno rozciągnięta rozgrywka. Także dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Cześć!